Siemanko, dzisiaj na czas nowej gry, nie wywozu kupy, tylko hobo! To jedziemy z tematem. Psz, standardowy, zwyczajny dzień, śpię sobie jak zawsze na hamaku. Co to ma znaczyć? O ty gnido. O nie, gościu, o nie. Grabisz sobie, grabisz sobie. O nie, co jak co, ale żaden gościu mnie nie będzie lać. Co to ma w ogóle znaczyć? Co to... No co? Co, jeszcze? Jeszcze jesteś taki kozak? Po jaja go, prawidłowo. Uuu, będę mógł pluć coś, co lubię. To jest to. Co tak, gdzie ty idziesz? O, ty masz spray, cwaniaku. Uuu, ale dostał mele w twarz. Uwaga. O! Fu, jaki zapluty ryjec. Jak widzicie, jestem tak samo ubrany dosłownie jak on. Tylko że no ja nie mam podartej koszulki, ale no. Wyglądam identycznie. O nie, chciał we mnie rzucić. O, chyba. Dobra. A. O! O fu. O Boże, jakie to jest ohydne. Lubisz, słyszałem, że lubisz właśnie takie, wiesz, takie dobre śmieci, więc po prostu wysypię ci na twarz. Uuu, chyba się wkurzyłeś. Uspokój się. Jeszcze coś? Teraz ślina, teraz jakieś gluty. Chodź tu. O. Dobra, padłeś. Okej, idziemy dalej. <gasps> Chcecie się bić, koledzy? Jesteś tego pewien, murzynku? Ze mną tutaj nie ma lipy, koledzy. Co jest? Co się tu dzieje? Jeszcze? <gasps> Zaplułem człowieka na śmierć. Boże, ten jaka twarz. Masakra. Chodź tu. Chodź tu, koniec imprezy. Masz jaja. Ty jak to noc robi? Jak to wygląda? O fu. Co to jest? Fu. Masakra. W mojej dzielnicy, to jest moja dzielnia, rozumiesz to, kobito? Moja dzielnica. Ale widzę, że nie obędzie się bez walki. Co? Na co tak czekasz? Na koleżankę? Jakoś tak śmierdzisz. Czekaj, załatwię ci perfumy. O, widzę, że jesteś bardzo zadowolony. Jeszcze trochę?
Poczekaj. Czekaj, kolego, czekaj. No i teraz załatwię ci płukanko. O, widzisz jak ładnie. Znowu żygi. No. Teraz ty? Co? Też coś masz do mnie? Czego się tak boisz, kolego? Też tak śmierdzisz jakoś dziwnie. Spokojnie, bo narobisz forty, spokojnie. Żygi to jest naprawdę piękny smak. Chodź tu. Dobra, który tam jeszcze był kozak? Co, myślisz, że co, że jak masz kurczę koszulkę z łódką, to co? Możesz tutaj wchodzić? Człowieku, to jest mój bar, już mi stąd. Już mi stąd, powiedziałem. Szybko, wynoś się. Wynoś się. Co, jeszcze się bronisz, leszczu? Nie ma takiego bicia. No, w końcu się posłuchał. A wy co, fajurki palicie? Co, marihuana? Tak, takie rzeczy. Już mi stąd. Dawać bucha, cwaniaczki. Jaki kurde leszczu. O! Kurde, tego się nie spodziewałem. Jakiś bossu przyszedł. Co on taki, co on się tak rzuca? I też go muszę zażygać, bo no... Naprawdę. Już mnie powoli gościu denerwuje. Chyba nie wie, do kogo zadziera. Ty, kolego. Jeszcze jedna taka akcja, a cię nie ma. Nie wygląda to za przyjemnie. O, lubisz takie zapachy. No chodź tu. Gdzie idziesz? Ten co? Co się tu dzieje? Co? Śpisz na ławce? Bydlaku jeden, wstawaj już, powiedziałem. Co, nie masz zęba? Taki z ciebie chojrak, kurde? Chodź tu. Chodź tu. Po jajach jak dostaniesz, zaraz się odechcę tutaj spać. O kurde, przyszli prawdziwi nigga style. Poszli, poszli. Powiedziałem, zobaczcie jaki full cap. Zobaczcie jaki swag. To nie będzie łatwe. Ale spokojnie, spokojnie. Ja sobie daję radę. Na mnie nie ma cwaniaka. Co jest? Jeszcze ty? Do własnego OG zaczynasz? Własnego czarnucha, kurczę, na dzielni? Byś się wstydził. Byś się wstydził. Byś się wstydził, człowiek. O fu. Co? Co stoicie tak przed barem?
Dobra, trzeba jednego zlać. Dobra, teraz chyba pójdzie na pierwszy rzut ten gościu. Dobra. No, nie ma kurde zadzierania ze mną. A ta ulica ma być pusta. Nie wiecie, jak robić kupę? No to sobie idziecie chodnikiem, no nie? Podchodzicie pod latarnię. Wiecie, niby nic. No i poleciało, no. Trudno. <gasps> O nie, odstrzelili mi głowę. Okej, to już by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc do zobaczenia. Link oczywiście do gierki macie w opisie, wbijajcie na mojego fanpage'a. No i co, i trzymajcie się, piona.